Bo ja mam, słuchajcie, zagwozdkę życia. Ja już od dawna myślę, żeby coś zmienić w swoim wyglądzie, nie wiem, kolor włosów na ciemniejszy, może bardziej miedziany. No a w związku z tym, że mam sklep z perukami, stwierdziłam, że dzisiaj coś poprzymierzamy. Tam to jest akurat, słuchajcie, peruka naturalna. E, taki brąz troszeczkę tako, z taką miedzią. E, no powiem Wam, że troszkę dłuższa i taka bardziej właśnie w rudościach. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj blondzik z ciemnym odrostem. Ja kiedyś taki miałam ciemny odrost, a potem zaczęłam sobie rozjaśniać. E, ale w ogóle jakie te cięcie jest piękne. Tutaj takie refleksy na dole czerwone, u, u góry, u góry brąz. Zobaczcie w ogóle, jak pięknie ta peruka wygląda. Tutaj ma e, mikroskóra tutaj jest i z tej mikroskóry wychodzą włoski, które są tkane ręcznie. Ostatnia, żeby nie było za dużo. E, to jest taki jasny brązik, też taki troszkę miedziany. Tutaj jest takie, fajn, fajna jest ta peruczka, bo ona się wywija w tą stronę. To jest komentarz, a ja tymczasem mm,